Tak wam powiem, przy tym sygnale sobie myślałem, niech to będzie, żeby to był hammer, żeby to był hammer. Wygląda na to, że chyba jest. Zobaczmy, co my tu mamy. Chyba Edek. Tak. Będzie Edziu. A nie? Co to jest? Powiem, że na razie nie rozpoznaję. Jest to zbyt brudne. Tak, Edziu. Ale prawo serii zadziałało, zobaczcie. Jest piąty wypad pod rząd, gdzie mam hammera. 5 wypadów pod rząd. Tego jeszcze u mnie nie grali. Co prawda trochę wytarty. Tu facjata wytarta. Napisy widać, więc będzie chyba Edek drugi, mi się wydaje, sądząc po kondycji i po jakości srebra. Ale ładny, czytelny, pewnie uda się zidentyfikować. Więc nie ma źle. Jest.